Cześć, cześć kochani, witam się z wami już piątego grudnia w kolejnym Simsmasiku i będziemy otwierać dalej świeczuszki, więc yy, świeczuszki, kurczę, kalendarze adwentowe i tutaj pierwszy jak zwykle leci y, z świeczkami. Dobra, więc otworzę, patrz, tutaj się pali moja ta waniliowa świeczka, tylko takiej dobrze nie widać, bo nagrywam y, z lampą i nie mam jak dobrze pokazać, że się pali tak ładnie, czy to wiecie. Y, I no. Patrzcie, jedna, co mi ładnie piątka odeszła. Koks, koks. Dobra, i otwieramy dalej. Patrzcie, wyszło mi. Kurczę, jedna, jeden, jeden kalendarz, który mi wyszedł tak super. I kolejna będzie taka do zapalenia świeczuszka. I lecimy sobie z tym kalendarzem. Czwórkę otworzyliśmy, tak, otwo-, od, otwie-, otworzona jest czwórka, gdzie jest piątka. Okej, tu, o Jezu, walnąłem w coś. Tu mamy piątkę, to lecimy z piątką. Spróbuję to jakoś otworzyć lojalnie. E, patrzcie, jak mi to idzie do tyłu. Ciężko tak właśnie tą jedną ręką. Dobra. Patrzcie, co mamy. Wow. Szokobony, sok, szoko, szokobons. Dobra, więc tu odstawimy tylko, żeby to się było tak jak stało. I patrzcie, mamy szoko, szokobo, szokobomsa i świeczkę, więc fajnie, fajnie. Mm, czwarte, trzeciego grudnia mieliśmy taką zwykłą, mm, taką, takiego mniejszego tego cukierka, to jest trochę lepszy właśnie ten szokobonsik, więc spoko, spoko. A teraz lecimy już do odcinka i tak, widzimy się w odcinku. Takie krótkie było to otwieranie, ale dzisiaj i ten ze świeczkami poszedł spoko i właśnie ten z kinderków też i tu się pali świeczuszka, ta waniliowa, więc y, tak, to było tyle z, z piątego grudnia. Więc tak, jutro Mikołajki, możecie napisać, jak się cieszycie. <laughs> No, dobra, a ja lecę już do odcinka. Halo, halo, kochani, witam się z wami w rozgrywce, no i możecie sobie tutaj myśleć, co chcecie. Ja zaraz wam powiem, jak tutaj, no wiecie, igraszki się skończą. No, bo powiem wam, że się podziało, podziało u naszych simów.
Olingo.
No. No, szybciej, szybciej, bo ja już chcę opowiadać.
Mm, Okej, więc dobra, kładę się spać już. A ogólnie to podziało się to, że nasza Barbara okazała się jednak być lojalna wobec nas. Przyszła... Ty weź se stąd idź, babiu. Y, przyszła nas, przeprosiła. Tylko nie wiem, gdzie ona jest. Chciałem ją znaleźć. Gdzieś poszła. Y, przy, przyszła, przeprosiła nas, jakby powiedziała co i jak y, było, mm, czemu mm, nas zdradzała, bo, bo to tak naprawdę to ona przeprowadzała cały czas dziewczyny i, i jakby z jej winy była ta kłótnia i zerwanie. One już są znowu parą, jakby ktoś pytał. Ale y, no, nasza Simeczka y, przyjęła przeprosiny od y, Barbary i są znowu razem, no bo Barbara nie wiedziała, że y, Raquel serio się zgodziła, żeby być z nią w związku, bo jednak wtedy jako nastolatka odebrały to jako przyjacielsko i w ogóle. No i tamta przyprowadzała inne baby normalnie do domu nam. A Raquel powiedziała, że no, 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 jak tak mogłaś pomyśleć, no przecież wiesz, że jesteśmy przyjaciółkami i byliśmy, można powiedzieć, parą przez jakiś czas, więc no, yy, więc yy, jestem zadowolony, bo, bo fajnie to właśnie wyszło, że one wróciły do siebie, bo dla mnie one bardzo do siebie pasują. Jestem z tego, jestem yy, prze, prze, przeszczęśliwy, więc naprawdę, no, mm, pojedziemy na te wakacje, które chciałam pojechać, no bo to było już w planach, ja już to o tym mówiłem, mm, wiecie, w odcinkach, więc no, nie będę zmieniać już tych planów, pojedziemy, pojedziemy. Yy, tyle, że dziś przegramy prawie tylko wtorek na tych wakacjach, yy, właśnie pojedziemy, weźmiemy sobie urlop, wyjedziemy. Mm. Ja już to właśnie zaraz zrobię. Tylko tak ja bym chciał zostawić psa w domu, powiedzmy, że y, Albert się zajmie psem, ja chcę wyjechać na wakasz, y, wakacjony, tak, na wakasz, y, wakacjony, tak, na waka, wakacje. Nie, już nie będę jakoś kombinować nowych, układać nowych zdań. Y, rano one wstają, bo wiecie, no, mm, muszą mm, samochód spakować i jadą y, sobie, bo jakby y, Raquel, Raquel, y, Raquel?
Unyab. Puna.
Tak, zaplanowała już sobie wszystko, więc wiecie, no. Y, jedziemy na wakacje do Granitowych Kaskad. Tutaj też coś chyba podawałam, ale nie wiem co, gdzie i jak. Jedziemy do Granitowych Kaskad i tutaj mamy taki super domek, cztery sypialnie, ale on jest najtań-, jest najtańszy chyba, tak? Ten to dużo. Nie, to jest najtańszy, bo to są jakby pole namiotowe. Dobra, pojedziemy tu. <laughs> I pojedziemy sobie na trz-, dwa dni może. Że dzisiaj i jutro.
Więc jedziemy na wakacje, mega się cieszę, że jedziemy na wakacje, bo no coś ciekawszego na tych Simsmasach, a właśnie, yy, a nie, dzisiaj jeszcze nie ma Mikołajek, już myślałam, że są dzisiaj, a chciałem się pytać, co dostaliście na Mikołajki. Jutro mm, będzie odcinek mikołajkowy też, no bo już myślałam, że kiedy na wakacje już Mikołajki w ogóle mi się pokiełbasiło, yy, ale yy, jestem ciekaw, co dostaliście, więc yy, co dostaniecie, o. Yy, więc no, napiszcie mi jutro koniecznie w komentarzu pod najnowszym odcinkiem jutrzejszym, w już szóstym Simsmasów, ale ja wam też jeszcze o tym przypomnę w jutrzejszym odcineczku. Więc yy, także tak, mm, muzyka się wczytała, a Simsy jeszcze nie, no więc fajowo, fajowo. O, dzień dobry. Gdzież my dotarliśmy, naprawdę, gdzie my jesteśmy? Kochani, zobaczcie, jak tu cudnie. Au, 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 au. Tutaj coś od Mikołaja chyba można. O, tu, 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 tu ktoś może poznaje ten domek. Jeśli nie, to nie, to ja wam teraz powiem. Mm, nasza rodzinka w tamtym Simsmasie, czyli Peter, Albert y, i mała Raquel, właśnie tu byli na wakacje, na wakacjonach, tu przyjechali na Wigilię do tej wielkiej, y, cudnej chaty. Naprawdę, jeśli ktoś będzie chciał tą chatę, to y, niech mi da znać w komentarzu. Ja, ja tam y, napiszę, y, napiszę, kurczę, tego linkacza. A ten domek ktoś może poznawać. Jeśli ktoś poznaje, to koniecznie niech mi da znać w komentarzu. Yy, w komentarzu, wiecie, skąd ten dom jest. Ale my mamy taki tutaj malutki, przytulny, czerwoniutki, taki czerwoniutki, no powiem wam, że fajnie, fajnie. Tak, Baśka już poszła, no super. Dobra, mm, przyjechaliśmy dosyć rano, dobra, tu będzie nasza sypialnia, strasznie tu czerwono, naprawdę, nie wiem, kto to robił, ale no. Mm.
Kroot. Tispana. Mog.
O, bara bara pod prysznicem, będzie ciekawie. Będzie ciekawie już. Mm.
Yalig.
Unga?
Uh-uh.
<gasps>
Yashona.
Oh.
<laughs> Nervy.
Kurczę, no. Przepraszam, znowu musiałam się wyciszyć, bo musiałam kichnąć.
Zephyl. Uh-uh.
Jezu, widzicie, ona ma jakieś humory, no. Ja ci...
Charky Bonsa.
Boże świętus.
Jow. Harfin.
Jezu, Baśka! Ogarnij się.
Verobi. Doba Harfin. Uh, Zarkini. <sighs>
Ona może ma przez tą cechę wysokie wymagania, wiecie co? Ja to zmienię tą cechę, trochę szczytuję, no.
Beef. Jao. Kababine. Boimel.
Ach, wiecie co, chodźcie spać.
Seneke. Belindi.
Takie wakacje z naszą dziewczyną.
Ner. Uh-huh.
Zluzuję, spa- zluzuję, zluzuję szpałkę, to mi na, y, napisz tak. Teraz w ogóle się może do mnie nie odzywać, możesz spać tu w tym pokoju.
O, dzień dobry, dzień dobry pani. Co to tutaj jest? A, jaka ładna pani nawet simeczka, ładna, ładna. Niektóre simki są ładne, serio, generowane. Yy, no, ale fajnie tutaj w tą zimę i w ogóle, no tak przyjemnie moim zdaniem. Yy, mm, no, nasza simka śmierdzi w ogóle. W sumie to będziemy mogli... Nie no, dobra, nie będę tu brać choinki w sumie. Yy, weźmiemy kąpiel z bąbelkami i skorzystamy. No patrzcie, ona musi wszędzie tu, gdzie my. Mam nadzieję, że to ją uspokoi i ona się ogarnie. No, żeby się nie ogarnęła przypadkiem, no naprawdę, cały czas wkurzona chodzi, no cały, cały czas.
Bisaka Shazzle.
Ja już nie mam do niej słów, naprawdę.
Ciao. The Kara. Uh.
Bo, normalnie jakbyśmy sobie sami przyjechali na wakacje. Weź ją elegancko.
Me. Puma. Samzomog. Bom.
Oh.
Zaphis. Muchi Peach Bombs. Niba. Uh.
Oh.
Two. Pummer.
Widzicie? Ona cały czas normalnie nas nie lubi i cały czas nam spadają z nią relacje. No, ja już nie mam do niej słów, wiecie co, ja już ją, ja jakby, nie, ja mam dosyć. Ja zaraz zobaczę, co ty tu. Poproszę o dołączenie do rodziny.
Dabishi Slack. Siwa.
O Boże, dwadzieścia tysięcy, Baśka, tyle kasy. Boże, ona miała tyle tych dziewczyn, a że tylko z nami miała relacje? Okej, nie mam pytań, nie mam pytań. O, właśnie zaraz wam pokażę drzewo genealogiczne ba, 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 Baski. Patrzcie, Ebi to jest brat y, właśnie Leonarda, a on jest z, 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 z kim? Z, Evan, z Jacobem Evansem, który był właśnie z Natalią Evans i, i no, taka to historia.
Stevie Flina. Reka
E, Jezu, jest jakiś eliksir na zmienienie cech? Jakieś, nie wiem, swoje nowe oblicze czy coś? No, fajnie. O, jest. Jezu, powiedz, że nie mamy tyle rzeczy. Och.
Lulu Saquinario. Dork Bashoshi.
Dobra, w ogóle jakby wyjdź na razie.
Harmony.
Ja spróbuję Baśką pograć chwilę.
No Mikołajki, wiem, że już niedługo. O Jezu, chodź i teraz ty ją przepraszaj normalnie. Jakby Baśka była, wybaczenie ją. Przepraszam.
Ah.
O, może im się uda teraz.
Wogra, Vimpa, Gil, Stone, Anna,
Pomeray!
Vinaigrette.
No weź się tutaj, no. Pokaż jej niepewność i trochę... No wiesz co, ale to teraz ty też się zachowujesz. No, ona jest dla ciebie miła, a ty, no chyba przeprasza, no wiesz, ona ma po prostu humor, ale ona pójdzie na terapię, zmieni cechy i wszystko. Nie ma nigdzie żadnego wracania, Baśka. Już. Może to wam pomoże.
Oh.
Ty, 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 no, a jak ty z nią spróbujesz?
Os Book. Doda Dono. Oh.
No fajnie.
Luna.
Przeproś.
Uh, ah.
Please, please,
Zapytaj o ulubiony kolor.
Nah. Um. Uh, Rinshoop. Uh, Yasanar Blip. Oh. Gaba Zlib.
Dobra, trochę ja muszę im ogarnąć te relacje, bo to mówię wam, trochę one są toksyczne dla siebie.
Bob Sami, Nabora, Shazzle? Blurna Pafenscoom. Taba Fratza. Hmm. Oh, Pardue, Pardue. Maganer Pogam.
O, może teraz? Może teraz. Nie, jest zawstydzona? Jest, udało się, dobra, ogarniają swój związek, jest super.
Mm.
No czasami nie ma innych wyborów niż takie, no po prostu to pomaga w każdym związku, ja wam mówię, naprawdę.
Shima. Ooh.
No widzicie, aż drzwi trzaskają.
Ooh. Riba. Shabney.
No i najwyżej sobie musicie po prostu... Jeszcze raz ją przeproś. Przeproś ją.
Binar. Voice.
Yy, zderz się biodrami.
What? What? Pivotal since Slapping. Oh.
Gdzie poszłyście?
Bonsa Chow Trigna.
Oh, Vadish.
Wessa Boo Moochie Peachy. Nivo Laba.
Ah.
Ah.
Weźcie sobie, ugotujcie coś.
Bree.
Yy.
Hey, Gonib Thenu. Brish.
Fajnie będzie tak razem gotować. Tak, no właśnie ona jest bardzo fajna.
Olive Sherma. Shesh. Arvini.
Zgadzam się z y, twoim bratem.
Philippe. Kaba. Wabarani Zimze. Nurchel. Kipluna.
Nie wiem, czemu nie mogę sprzedać pracy domowej, ale okej.
All you. Mm. Mm-hmm. Afflin. Mm-hmm. Chop!
Fajnie razem tak gotują, spędzają razem jakby yy, sobie wtoreczek.
So Pafin! Snowbay! Huh.
Dzień przed Mikołajkami razem spędzają. O, fajnie to chodzi, że no.
Fina. Arogaba. Ah, oh! Ah.
Och, gotować ty nie umiesz.
Ah. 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 Yakalau! Frugi!
Ale jednak ładnie wygląda.
<sighs> Oh. Ah. Fruba! Auto.
I sobie zjedzcie, będzie smacznie. Ale fajnie, no fajnie, że one się pogodziły, bo one bardzo mi do siebie pasują właśnie. Fajne są, może być fajna... Ym, no fajne takie połączenie, tyle, że ona zmieni tą cechę, ale no wiecie, trzeba... Mm, muszę dobić mojej simce. No tutaj. To możemy w sumie zaraz iść na jakąś rendezvous.
Uh-huh.
No w sumie chodźmy.
Uh-huh. Mm.
Tylko tu nie jest na przykład lubionego autora.
Uh, uh. Pardu Skifna. Zafis Muchi Peachy? Benjip? Pashushi Wasabi.
Three.
Ribi. Song.
Dobra, jeszcze niech będzie barabara w łóżku.
Doms Misty.
Nabijemy znowu maksymalny paseczek.
Phinia Pafim. Scoompa. Watanabe.
Dobra.
Bob. Bob.
Mm, dobra, lecimy, lecimy. Ostatni raz idziemy na randkę.
Ooh, oh.
Ładniej w takich prostych włosach, też tak uważam.
Huh?
Nie no, mm, możecie dać znać, czy uważacie, czy ładniej, czy brzydko jest w takich włosach, ale ona mi się podoba, bo... No, wyglądają spoko. Mm, dobra, może tak jak na nią kliknę. Wstań! Bye.
Harsagapre. Uh. Uh-huh.
Ja chcę, żebyś ty zabrała ją na randkę. O, zaproś na randkę.
Ah.
To, żeż wy pójdziecie na tą randkę?
Rekalulu Saquinario.
Chodź, wtul się do niej.
Fuma Samsa. Ah.
Dobra, chodź na tą randkę, tak ci to zrobię, bo to... Coś mi chyba nie działa tak, jak powinno. Albo nie da się na wakacjach na randki chodzić. Patrzcie, a ta za nami łazi, ona ma jakąś obsesję.
Dobra, to Basiu się wyśpi. I może w sumie byśmy poszli na jarmark. Co wy na to, żeby iść na jarmark? A czy to w sumie nie jest taki jarmark, tylko taki, wiecie, taka pul, par, pul, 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 parcela publiczna. Dobra, idziemy. Mamy, mamy i lecimy właśnie na taki, taki fajny, to taki w sumie targ, trochę taka, nie wiem, to tak dokładnie jest, ale no. Myślę, że fajnie spędzimy ten dzień i no. I, i jutro będą Mikołajki, Mikołajki właśnie. Y, Simsowe i realne, no więc. O, to jest y, Christmas Market. A, to takie coś ja mam pobrane właśnie, no, y, takie coś fajne, fajne w sumie. Y, au. Tutaj możą, możecie w sumie przyjść, ogrza-, przyjść i, przyjść i się ogrzać. Jak biegniesz w tej kurtałce.
Oh. Uh. Niso Zamona Nuka. Uh. Debawis. Varpasa Mesplima. Snibara Watanini. Lamina Exine.
O, już się znowu kłócą.
Jamkara Sambisi.
Ty masz takie cechy, naprawdę.
Clam.
No, nie polubię się z twoimi cechami. Wiecie co, powiedzmy, że ona pójdzie sobie teraz na y, terapię. Na wakacjach. Powiedzmy, że ona y, y, właśnie robi sobie terapię, a ja idę, zmienimy jej cechy, bo powiedzmy, że terapia zmieni ją i damy trochę przeciwieństwo tych y, cech, tych złych oczywiście, że na przykład wymagająca to będzie trochę taka, wiecie, y, no i w ogóle.
Oh, Laba. Ephedroy.
Jezu, nie wpisałem dobrze kodu. Aha. Dobra, chwila. Ja to ogarnę i się widzimy, jak ona wróci ze spaceru terapeutycznego. Okej, więc jesteśmy. I no. Mm, dobra, dobra. Przeszliśmy tera-, przeszliśmy terapię. Yy, trudno, że Simka się w ogóle nie ruszyła z miejsca.
Kalenk. Quimba.
Zresetujemy jej, y, ją.
Naza.
I proszę bardzo, jej cechy zmieniły się na schludną, ambitną i jakby bardzo dobrą. Yy, bo tak, yy, yy, bo tak, ona była wymagająca siebie, to daliśmy jej ambitną, a dobrą zmieniliśmy na nocnego Marka, bo to była cecha w ogóle z modów i, i no, to też dlatego y, dziwnie ona mogła działać. No dobra, fajnie, niech będzie zamieć śnieżna. Y,
Cheshire. Binka. Subao Gaunim. Gamerish Brie. Chunkabi. Shabashu.
Znowu ją przeproś.
Barita. Snibara. Felina.
<gasps> Jak się wydupczyła.
Oh. Uh.
A ty tu idziesz posiedzieć? Chcesz tu siedzieć? Patrzcie, ta też biegnie. No i tak sama zostałaś, biedna. Nic tu nie ma, prawda, prawda. Wszystko chyba już się wy-, wysprzedawało. Dobra, zatrudnimy, bo Bar-, Ba-, Barbarka nam przyniosła pieniądze, pieniądze.
And her.
Tylko ja bym ci zmienił strój. Dobra, masz już y, dużo lepszy strój. Zamów sobie napój i gorące kakao.
Yeah. Slunkim Watanini. Uh.
Gdzie ty pobiegniesz? O, tutaj sobie fajnie tak usiądziesz. Chodź, usiądziesz sobie. Dobra. Leć, leć. No. Okej, leci, leci nasza simeczka. Musiałam zrobić cięcie, bo miałam telefon do odebrania. Dobra.
Uh-huh.
<coughs> mm. Wiecie co? Chodźcie, może to rogni-, ro-, o, ognisko. Ognisko rozpalicie.
Ah. <sighs> Lesna.
Chodź, zrelaksujecie się tutaj razem.
Ah. Ubahasa.
A tata, ty gdzie idziesz? Miałeś przyjść się zrelaksować. Tak, na ściany się będzie patrzeć, no spoko.
Aha. Faraz Hasba.
Chodźcie, ulepimy bałwana razem, też tak fajnie będzie, no.
Pinaya. Ah.
O, <laughs> jak fajnie. No to może tutaj zrobicie tego bałwana razem.
What?
Ona już taka biedna, zmęczona, my taką <laughs> tragedię żyjemy. Ale w sumie należy jej się, taka niemiła była dla nas, to czego my... Patrzcie, ta się stoiła i się patrzyła.
Oh. Oh.
Stojała.
Mm.
Łapowady.
Oh, Yibs! Dirt!
Dobra, ty idź już sobie do domu. Ja tu się naszą Raquel też zajmę. Ona może tak sobie trochę pomyśli, lepiąc tego bałwana, czy ten związek ma serio sens i czy jakby jej zależy na nas i w ogóle takie właśnie mm, rzeczy właśnie nasza Raquel sobie pomyśli.
Kasoma Balani. Ooh. Hmm.
I dzisiaj są Mikołajki już, o matko bosko.
Ivana wig on.
Znaczy w Simsach, bo jeszcze w realu nie ma. Nie ma, nie ma.
Ooh.
Y o, sprzedamy je.
Uh.
No i ona, widzicie, taka trochę biedna, nie wie co ma robić, no ale kocha ją. Mi się daje, że y, jak to? Mm, Barbara też ją kocha, tylko ona po prostu, serio, musiała y, iść właśnie na tą terapię i wiecie, i na tej terapii to bardzo pomogło. Y, mam nadzieję, że nie jesteście źli, że trochę te cechy zmieniłem, ale moim zdaniem no to takie w miarę w sumie trochę realne, że teraz chodzi się na terapię, jeśli jakiś ma się problem ze sobą. Więc, yy... dobra, jesteśmy w domu.
Oh, yibs, yibs. <laughs>
Widzieliście, co, co, co tu się stanęło? I jakby Raquel, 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 nie, Barbara dostała ode mnie nowy strój, właśnie taką kurtełkę, dzwony i, i właśnie spodenki, spodenki.
No! No!
Oni oni tu chyba podłogi nie mają w tym, Boże, śmieszny. Już wiem, dlaczego ten dom był taki tani. Po pierwsze, wszystko na czerwono. Normalnie można czerwieni dostać. A po drugie, no, brak podłogi i no, ogólnie. Dobra, ale proszę mi wyłączyć te światełka. Kończy się urlop. O, to Rakela, przedłużysz nam urlop. Rakela. Mm. O, dobra, zaczynają się Mikołajki, więc e, ja się już z wami będę, będę żegnać takim właśnie pięknym widokiem zimy w granitowych y, kaskadach, więc ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. To już będą Mikołajki. Po prostu ten czas tak szybko leci i naprawdę. Więc papatki!